No, dobra, możemy iść dalej. Nie seksiarski, tylko sekciarski. Kurwa. Nie wysyłaj mnie do logopedy jeszcze.
Hanna!
Ty musisz być Jess. Wszyscy się cieszą na spotkanie z tobą. Kim dużo o tobie mówiła.
O, dziękuję.
To jest Sonny. To Maja. Witaj w naszym skromnym obozie. Mam nadzieję, że droga nie była zbyt trudna.
Witaj.
O Jezus, ja pierdolę.
Pewnie nie od razu się zgodziłaś. Dobrze, że przyszłaś. Jesteś przyjaciółką Kim, czyli przyjaciółką nas wszystkich.
O cię.
Na pewno masz wiele pytań. Czy nie tak zaczyna się duchowa wędrówka?
Szczerze to e, nie jestem uduchowiona.
Wszyscy się tutaj wspieramy. Kim szczerze pragnie zaleczyć rany, swoje i twoje.
Tak. Dlatego tu jestem. Chodzi o to, to nie jest łatwe.
Hmm.
To zrozumiałe. Rozgość się może. Poznaj się z pozostałymi, dziś mamy sesję.
No przy tym dziś mamy obsesję. No, to też blisko.
Idź i poznaj pozostałych. Potem zajrzyj do mnie.
Um, nikogo tutaj nie znam.
Pewnie.
Ale wszyscy tutaj są mili.
No dlatego masz poznać, ty idiotko.
No idź.
Ona mówi, idź i poznaj pozostałych, ale ja nikogo tu nie znam. No kurwa wow. No wow, nie? No wow. Zawsze w tych sektach są tacy, później okazuje się, że są mocno pierdolnięci. Ogólnie w sektach są ludzie mocno pierdolnięci, bo siłą rzeczy, prawda? Kto normalny jest w sekcie? Sorry.
Ale cudownie pachnie. Co to jest?
To zupa spora z kolendrą.
O, zupa spora.
Staram się dbać o zdrowie wszystkich.
A mogę ci jakoś pomóc?
Hmm. Chyba zabraknie mi paru rzeczy do dzisiejszej herbaty. Mogłabyś zebrać trochę lawendy, imbiru i duchomora?
Mhm. Lawendy, imbiru i muchomora.
Będziesz miała co trzeba.
Pewnie. Nie ma problemu. Lawenda, imbir, muchomor. Dobra.
Te zioła dla mnie znajdziesz za deską do pływania, przy kopule.
Dobra, idę tego muchomora szukać. Deska do pływania przy kopule. Tu jest jakaś deska. Duchomor to brzmi jak jakiś grzybek halucynek, dlatego zbierzemy i muchomora, też się nic nie stanie, nie?
To musi być ta polana, o której wspominała Maja.
No.
Teraz to my tu muchomora zbieramy. O. O, lawenda, muchomor, proszę bardzo. Ekwipunek jest pełny. No kurwa jak? To co, ja tylko dwie, dwa itemy mogę zebrać? Żartujecie sobie ze mnie? Wracając. No. O nie, nie, to te muchy znowu. Cholerne. Te wścibskie dzieciaki. O, jest muchomor. Dobra, mam muchomora. Kurna. O nie, czemu ja se muchomora w ryj, w ryj rzuciłem? Gdzie jest moja szałwia? Jak ja mam tego użyć?
A, odprężę, ale powinnam zachować trochę dla ma... Czy to tylko mnie się wydawało?
Kurwa, nie wiem, coś wpierdoliłem.
Lepiej wezmę więcej.
Nie, coś zeżarłem. Na F? O kurwa, jaki ty jesteś mądry. Aż nie, niemożliwe. Dobra. O kurde. To co zeżarłem jeszcze? Tą lawendę zeżarłem jedną. Dobra, trzeba wrócić. Imbirem przywracasz punkty ciała. Dobra. Gra, gdzie walczysz z muchami? Normalnie. No a, przepraszam, w Residencie Evilu siódmym i ósmym. W, z czym walczyłeś, kurwa? Jak nie z muchami? Co autor miał na myśli właśnie? Jakąś rozprawkę z polskiego trzeba było zrobić. Czy tam na polski. Dobrze, że konewka nie ma fobii na insekty. Ma na pająki wystarczy. I na w ogóle inne robactwo. Także. Luz.
Maja, chyba mam to, czego ci potrzeba.
Siemano.
Świetnie!
Maja, Maja, przyniosłem ci muchomora.
Połóż wszystko na blacie.
Umieść składniki na blacie. Dobra, muchomor.
Wow, idealnie odmierzone. Robiłaś to wcześniej?
Właściwie to robię w biomedycynie. Bardzo dużo czasu spędzałam w terenie, ale ostatnimi czasy nudy przy biurku.
Uuu.
Rozumiem. Robią testy na zwierzętach. To jest w porządku?
Hmm. Czy to jest w porządku?
Nie jest, ale mnie na wydziale nie słuchają.
A. A chuj, nie wiem, co zaznaczy.
Skoro cię nie słuchają, może trzeba zmienić branżę. Są też inne gałęzie medycyny.
Pomyślę o tym. Muszę już wracać do Kim.
Po ceremonii ludzie będą głodni?
Do Kim Jong... No właśnie. Dobra, u mnie działa. Jednak już jest git. Co? Już git, już git. Jakoś dziwnie mi się zaczęło ciąć, wiesz? W sensie Windows. O, komuna tam jest! To nie, to my w drugą stronę najpierw. Kurde, ty mówisz, że muchy walą w szybę. Ja też tyle oczu i popatrz.
To jest dopiero dzicz.
To jest dzicz? Czemu? Przecież normalnie wszystko jest, o co ci chodzi. A mówi, że to jest dzicz. No ja nie widzę, żeby tu była jakaś dzicz. O! Czyjś plecak, może by tego pierdolił. Czekaj, nie, to jest Kim. To nie, to, to my nie, na razie nie do Kim. Dobra, czy ja mam tu jakąś mapę? Halo? Mapa obozu? Coś tego? Dobra, co my tu ciekawego mamy? Halo? Halo? E, mordo! Dobra, on nie chce nam otworzyć. Ej, ale z drugiej strony w sumie powinno być wejście w takim razie. Uuu, tu można takie uniki robić. Ej, fajne. To co jeszcze można robić? Czego mi gra nie powiedziała, można robić? O co chodzi w tej grze? Tak. Nie no, generalnie jesteśmy osobą, która przybyła na wyspę sekciarzy. No i w sumie jeszcze nie wiem, co dalej z tym tematem. Czy mamy rozwikłać zagadkę, czy ona ma tu odnaleźć siebie w sumie? Generalnie ma jakieś zasło- zaszłości. Pod L zjadasz. U. Pod L są badania jakieś, ty. Czy ja mogę zobaczyć, co jest napisane? No tak średnio. Dobra. I jakieś ulepszenia w ogóle. O kurna. Ale ta gra jest rozbudowana. Siemano.
Hej, to ty jesteś tym deweloperem?
Nie obrazisz się, że ci tutaj potem pomyszkuję trochę.
Hej! Jess, tak? Pewnie słyszałaś o moim festiwalu Żar Ducha.
Chłopiec deweloperem, czajcie to?
Miał zainspirować zmianę. Ale stary i brat
Nie.
zostawili nas na lodzie. Obczaj to. Wcielimy z Tylerem moje pomysły w życie i zrobimy z tej wyspy perłę. Najprawdziwsza duchowa idylla. Hm, mega, co nie?
Aha.
No mega, stary, mega.
Brzmi fajnie. A wyspa ze spokojnym duchowym spa powinna mieć wzięcie.
Jest super.
No właśnie, <laughs> wszystko obmyśliłem. Muszę cię przedstawić ojcu, to mu opowiesz. Idź obejrzyj mój film, by się wszystkiego dowiedzieć. Przy kopule Tylera.
O nie. <gasps> O, jakiś film mamy do obejrzenia. Film prezentacyjny. Ty, ale to trochę stary ten film. Kiedy ty żeś robił ten film, gościu? I czym? Co tu jeszcze ciekawego masz? Jakieś wyniki finansowe tam są może? Ale całkiem dużo tych rzeczy na tej mapie, szczerze mówiąc. Co tu mamy? Pryzmatyczny obóz duchowy. Dziękuję, misiu. O. Oczyść umysł i skup się na swoich celach, a potem odpowiedz szczerze na pytania. Imię Sony. Sony kurwa Right Wheel. Czy jesteś gotów na pryzmatyczny obóz duchowy? Jestem gotowy. Co spodziewasz się osiągnąć na tym duchu? No, dobrze wiem, gdzie jest moje miejsce na świecie, ale dzięki guru Tylerowi mógłbym osiągnąć wyższy stopień świadomości. Chcę też pomóc innym w rozwoju duchowym i chyba można, mogę też pomóc w organizacji, zarówno na miejscu, jak i w wymiarze ideologicznym. Okej. Opisz swój stan umysłu, co cię powstrzymuje przed osiągnięciem duchowego spełnienia. Czuję się osaczony. Osaczony! Osaka właśnie. E, co dalej? E, przez szarą mgłę, która tłumi moje światło. Czasem obwiniam o to innych, ale już wiem, że sam sobie jestem winien. Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby się tej mgły pozbyć. Czy tutaj na ten obóz przybywają ludzie ze schizofrenią? Czego najbardziej się boisz, co cię najbardziej dręczy? Porażki. Zawsze robiłem wszystko na tip-top i perspektywa porażki lub przegranej mnie przeraża. Czy przyjmujesz jakieś leki, jesteś na coś uczulony, uczulona lub masz jakieś problemy zdrowotne, których guru Tyler powinien wiedzieć? Kiedyś często brałem różne smakołyki dla relaksu, ale kilka lat temu dałem sobie spokój. Czasem tylko przyjmę coś na imprezie. Aha. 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 No dobra. Mogę to otworzyć? O Jezus. Co jest na F? Czekaj. A, na F jest to uderzenie, dobra. To nie będę go może bił. No.